Dzień dobry, witam serdecznie w Małej Cukierence i zapraszam na mój nowy film. Dzisiaj przygotujemy bardzo smaczne ciasto ze śliwkami, takiego pleśniaka, skubańca. Jest to kruche ciasto z bezą, bardzo proste, szybkie w przygotowaniu, jest wilgotne od owoców, bardzo aromatyczne, bardzo mi smakuje. Ciasta nie trzeba podpiekać, nie trzeba podpiekać spodu. Ciasto się uda, nie będzie zakalca. Duże śliwki radzę pokroić na ćwiartki i śliwki kładziemy skórką do dołu. Mam nadzieję, że przepis Wam się spodoba. Zapraszam na film i proszę pamiętać o subskrypcji kanału Małej Cukierenki. Składniki. Dokładna lista składników i przepis na stronie Małej Cukierenki. Link w opisie filmu i w komentarzu pod filmem. Przygotujemy ciasto. Do miski wsypujemy mąkę, przesiewamy cukier puder, dodajemy proszek do pieczenia i krótko mieszamy. Schłodzone masło lub margarynę ścieramy na tarce z dużymi oczkami, podsypując mąką. Dodajemy żółtka i ciasto możemy zagnieść rękoma lub tak jak ja wyrobić mikserem. Powstanie dosyć wilgotne ciasto. Ciasto dzielimy na dwie równe części, każdą zawijamy w folię spożywczą i wstawiamy do lodówki na około 40 minut. Jedną część schłodzonego ciasta wyciągamy z lodówki i podsypując mąką wałkujemy na wielkość blaszki. Wałek również podsypujemy troszeczkę mąką. Ciasto przenosimy do blaszki wyłożonej papierem do pieczenia i wyrównujemy. Blaszkę również możemy wylepić ciastem, nie musimy ciasta wałkować. Ale dla mnie rozwałkowanie ciasta jest szybsze i łatwiejsze. Na wierzchu układamy śliwki. Duże śliwki pokroiłam na ćwiartki. Śliwki układamy skórką do dołu.
Z lodówki wyciągamy drugi kawałek ciasta i dzielimy go na dwie części, jedną trochę większą od drugiej. Do tej większej ilości ciasta dodajemy jedną łyżkę kakao i zagniatamy. Następnie kakaowe ciasto skubiemy w rękach i układamy na śliwkach. Ciasto, które nam zostanie, zawijamy z powrotem w folię i na czas dalszych przygotowań wstawiamy do lodówki. Przygotujemy bezę. Do czystej, suchej miski przekładamy białka i ubijamy mikserem. Gdy białka się ubiją, po łyżce dodajemy cukier. Tak, aż zużyjemy cały cukier. I bezę miksujemy jeszcze przez około 5 minut, aby cukier się rozpuścił. Dodajemy kisiel i jeszcze przez chwilę mieszamy, aż składniki się połączą. Bezę wymieszałam jeszcze szpatułką. Gotową bezę wykładamy na ciasto w blaszce i wyrównujemy. Ostatni kawałek ciasta wyciągamy z lodówki, skubiemy je w rękach i układamy na bezie. Blaszkę wstawiamy do nagrzanego piekarnika. Pieczemy w 180 stopniach na funkcji góra-dół przez około 50 minut. Piekłam na najniższym poziomie piekarnika. Po wyjęciu z piekarnika ciasto odstawiamy do całkowitego ostudzenia. Ostudzone ciasto możemy wyjąć z formy. Ściągamy papier do pieczenia. I nasze pyszne, kruche ciasto ze śliwkami i bezą, pleśniak, jest już gotowe. Ciasto jest bardzo smaczne, aromatyczne, wilgotne od owoców. Polecam.
Dokładny przepis na stronie Małej Cukierenki, link w opisie filmu. Pozdrawiam serdecznie i życzę udanych wypieków.